Za mną same kłopoty, zobacz, co zrobiliśmy. Byłem pato, dzisiaj biznesmen, a ten fame zaraz minie jak te pizdy gdzieś. Lepiej nie mogłem wymarzyć sobie tak jak dziś tu jest. Łyso golona głowa i nie że łyseje ziomal. Po prostu taka droga, tak ten blok nas wychował. Łatwo to jest co najwyżej tu zamotać towar. Nie wiem, jaka moda, ale wiem, że przypałowa. Stadionowe race płoną, gdy kończymy koncert. A ziomy na bombie, odkąd wbili na siłownię. Bąbel, przestań się już martwić o mnie. Już nie myślę, czy znikną problemy, gdy je potnę. O, kiedyś dziki, dzisiaj bomba i szafirony mają na iPhone'ach te tapety. Z nami tamci narkomani, to dziś benzo wraki. Życzę farta bykom, co rzucają paki. Tęsknię za przyjacielem, kurwa, wiesz o tym. I tylko on będzie wiedział, że ten wers jest o nim. Yo, młody, 2024, jestem gotowy. Mój anioł stróż lata w dresie, mordo, wiesz o tym. Najebał ból i cierpienie i przyniósł chuj floty. Znaki na niebie to nasz gangsta, wiesz o tym. Ma wydziarane skrzydła, coś jak te od Dody. Nie chcę z nikim nawet gadać, tylko pisać wersy. Nic mnie tak nie rujnowało jak ten melanż, wierz mi. Nigdy nie zostawił roki mnie, gdy była chujnia. Który rok żyje jak w katakumbach, o. Ty nie pytaj mnie o formę, tylko co mnie zmutowało motywowo. Jak mówili, że wstyd słuchać, młody kucharz. Mam przepis na ten sos tutaj, nie chcę żałować nic, gdy zapuka kostucha. Takie dupy, że nie chciałyby ci nawet przyjść do głowy. Czuję głód, jakbym w rapie znowu był nowy. Ty to nie ludzik Lego, nikt ci nie pomoże. Sam musisz poukładać się, odnaleźć głowę. A życie czasem kopie nas jak Tomasz Sarara, jak gara. Mam bagaż bogaty w doznania, weź psa ze schroniska, co smutek ma w oczach. Nikt tak mocno nie kocha. Macie zajebiste ciuchy, ale skilla zero. Scena jest jedzona, jakby była Mirabello. Yo, elo, przekaż hienom, że to jeszcze nie minęło. Mój anioł stróż lata w dresie, mordo, wiesz o tym. Najebał ból i cierpienie i przyniósł chuj floty. Znaki na niebie to nasz gangsta, wiesz o tym. Ma wydziarane skrzydła, coś jak te od Dody.